Witaj! Dziś opowiem Ci historię socjalitki zrozpaczonej z powodu zaginionej córki, aż pewien bezdomny chwyta jej dłoń i mówi: wiem, gdzie ona jest. Zanim przejdziemy dalej, zostaw swój komentarz, napisz skąd jesteś i nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz kliknąć w link. Deszcz nie ustawał od kilku godzin. Krople uderzały o dachy warszawskich kamienic, spływały po szybach zaparowanych kawiarni i zbierały się w kałużach na nierównych chodnikach Starego Miasta. Wiatr niósł wilgoć od Wisły, przenikając przez najdroższe płaszcze i najcieplejsze szaliki. Ale Elżbieta Kamińska tego nie czuła. Nie czuła zimna, nie czuła zmęczenia. Czuła tylko pustkę, rozrywającą ją od środka. Stała pod latarnią, która rzucała złote światło na mokry bruk. W jej dłoniach tkwiła zmięta kartka, ulotka z twarzą jej córki. Katarzyna Kamińska. Lat siedemnaście, zaginiona. Zdjęcie ukazywało uśmiechniętą dziewczynę o długich, jasnych włosach i błyszczących oczach. Elżbieta znała ten uśmiech. Był jej całym światem. A teraz nie było go nigdzie. Sześć dni. Sześć dni w piekle. Była na policji niezliczoną ilość razy. Ci sami funkcjonariusze, te same puste spojrzenia. Robimy wszystko, co w naszej mocy. Proszę czekać. Czekać? Jak można czekać, gdy każda godzina oznaczała, że jej córka mogła być coraz dalej, lub gorzej, mogło jej już nie być. Nie wróciła do domu. Nie mogła. W mieszkaniu panowała cisza, która ją dusiła. Każdy kąt przypominał o Katarzynie kubek, którego nie zdążyła umyć, otwarta książka na jej biurku, zapach perfum, który wciąż unosił się w powietrzu. Była wszędzie, ale jednocześnie nigdzie. Ruszyła przed siebie, bez celu. Warszawa tętniła życiem, zupełnie jakby świat nie zauważył jej tragedii. Ludzie spieszyli się, śmiali, rozmawiali przez telefony. Nikt nie patrzył na kobietę, która zatrzymywała przechodniów, pytając desperacko. Czy widzieli państwo tę dziewczynę? Każda odpowiedź była jak cios. Nie, przepraszam. Nie widziałem. Proszę spróbować gdzie indziej. Ścisnęła ulotkę mocniej. Czuła, jak nadchodzi panika, jak jej oddech przyspiesza. Była bliska poddania się. Aż wtedy poczuła szarpnięcie.
Mocna, szorstka dłoń zacisnęła się na jej nadgarstku. Przerażona, obróciła się gwałtownie. Przed nią stał mężczyzna wysoki, chudy, ubrany w podarty, brudny płaszcz. Twarz ukrywała się za splątaną, siwą brodą, a oczy, głęboko osadzone i ciemne, patrzyły prosto na nią. Czuć było od niego wilgoć, dym i coś jeszcze ciężki zapach ulicznego życia, mieszankę zimna i samotności. Wiem, gdzie ona jest. Czas się zatrzymał. Serce Elżbiety podskoczyło do gardła. Cofnęła się o krok, czując, jak ogarnia ją fala lodowatego strachu. Co pan powiedział? Jej głos był ledwo słyszalnym szeptem. Mężczyzna nie puścił jej nadgarstka. Jego dłoń była szorstka, skóra popękana, jakby przez lata była wystawiona na mróz. Twoja córka. Widziałem ją. Elżbieta poczuła, jak jej nogi słabną. Myśli wirowały jej w głowie. To mogła być jakaś okrutna gra, żart ulicznego szaleńca. Ale w jego oczach nie było kłamstwa. Gdzie? Głos jej się załamał. Bezdomny spojrzał na nią przez chwilę, jakby ważył swoje słowa. W końcu jego wargi rozchyliły się w czymś, co mogło być uśmiechem. Pokażę ci. Krew zastygła w jej żyłach. Każdy rozsądny głos w jej głowie krzyczał, żeby uciekała, żeby wezwała policję, żeby nie ufała obcemu człowiekowi na ulicy. Ale była matką. A matki zrobią wszystko. Idziemy. Nie miała pojęcia, że ta decyzja zaprowadzi ją do miejsc, których nigdy nie powinna zobaczyć. Warszawa wyglądała inaczej, gdy schodziło się pod jej powierzchnię. Elżbieta szła za bezdomnym przez wąskie, brudne zaułki, gdzie latarnie rzucały blade światło na mokry bruk, a ściany budynków były pokryte warstwą brudu i graffiti. Deszcz, który na Nowym Świecie i krakowskim przedmieściu był tylko niewinną mrzawką, tutaj zamieniał się w coś zimnego i przenikliwego, ściekającego po dachu opuszczonej fabryki, do której właśnie weszli. Serce Elżbiety biło tak mocno, że niemal zagłuszało dźwięk ich kroków. Każdy instynkt krzyczał, by zawróciła. Ale myśl o Katarzynie pchała ją dalej. Bezdomny, który wciąż nie podał swojego imienia, prowadził ją przez korytarz o ścianach pokrytych wilgocią. Powietrze było gęste, ciężkie, przesiąknięte zapachem stęchlizny, alkoholu i papierosów. Na końcu tunelu drzwi były lekko uchylone. Mężczyzna wskazał głową, by weszła.
W środku panowała półmroczna atmosfera. Z sufitu zwisała słaba żarówka, rzucając przytłumione światło na pomieszczenie, w którym siedziało kilku ludzi. Mężczyźni o szorstkich twarzach i oczach, w których czaiła się nieufność. Jeden z nich, łysy, o szerokich ramionach, podniósł wzrok na Elżbietę i zmarszczył brwi. Kim ona jest? Zapytał, zaciągając się papierosem. Bezdomny podszedł bliżej, mówiąc coś cicho, czego Elżbieta nie dosłyszała. Atmosfera zgęstniała. Co ty tu robisz, paniusiu? Warknął inny, siedzący pod ścianą. Elżbieta uniosła podbródek, mimo że jej dłonie drżały. Szukam mojej córki. Powiedziano mi, że ktoś tutaj ją widział. Zapadła cisza. Mężczyźni spojrzeli po sobie, a jeden z nich zaśmiał się ponuro. Wiele dziewczyn tu przychodzi. A potem odchodzą. Albo nie. Elżbieta poczuła, jak coś ściska ją w żołądku. Nie rozumiecie. Katarzyna jest moją córką. Jest uczennicą. Miała normalne życie. Łysy mężczyzna wstał i spojrzał na nią z góry. Normalne życie? Jeśli tu była, to znaczy, że nie chciała już normalnego życia. Bezdomny, który do tej pory milczał, w końcu się odezwał. Pokaż jej. Mężczyzna westchnął i sięgnął do kieszeni. Wyjął coś i rzucił na stół. Bransoletka. Elżbieta zrobiła krok do przodu i wstrzymała oddech. Poznałaby ją wszędzie. Była złota, z małym zawieszką w kształcie serca. Katarzyna dostała ją od niej na szesnaste urodziny. Poczuła, jak w oczach zbierają się jej łzy. Gdzie ona jest? Mężczyzna wzruszył ramionami. Ostatni raz widziałem ją dwa dni temu. Była z kimś. Z mężczyzną, który nie powinien jej znać. Z kim? Z Damianem Wrońskim. Imię to uderzyło Elżbietę jak cios. Damian Wroński. Człowiek, którego nazwisko pojawiało się w policyjnych raportach, ale nigdy nie udowodniono mu żadnej zbrodni. Właściciel kilku nocnych klubów w Warszawie, znany z powiązań z przestępczością zorganizowaną. Elżbieta czuła, że pokój wokół niej zaczyna wirować. Ona, ona poszła tam dobrowolnie? Wyszeptała. Mężczyzna spojrzał na nią bez wyrazu. Chciała uciec. Ale teraz jest w niebezpieczeństwie. Bezdomny złapał ją za ramię. Musimy działać szybko. Elżbieta spojrzała na niego, czując, że serce jej pęka. Jak mogłam tego nie zauważyć? Bo żyłaś w swoim świecie.
Słowa te zabolały bardziej, niż się spodziewała. Elżbieta wiedziała jedno. Nie mogła już czekać. Elżbieta nigdy wcześniej nie czuła takiego strachu. Jej serce biło w piersi jak młot, a oddech był płytki, rwany. Siedziała w samochodzie bezdomnego, który przedstawił się jako Antoni. Silnik warczał cicho, a deszcz bębnił o maskę, rozmazując światła neonów odbijające się na przedniej szybie. Jechali w stronę klubu Damiana Wrońskiego, miejsca, w którym widziano Katarzynę po raz ostatni. Ulice Warszawy wyglądały inaczej o tej porze. Połyskiwały od deszczu, zamglone latarnie rzucały blade światło na opustoszałe chodniki. Świat nocny tętnił jednak własnym rytmem, kobiety w krótkich sukienkach przechodziły przez jezdnię, mężczyźni w ciemnych płaszczach palili papierosy pod wejściami do kasyn. W powietrzu unosił się zapach alkoholu, dymu i perfum. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Zapytał Antoni, ściskając kierownicę. Elżbieta spojrzała na niego. Jej oczy były inne niż kilka godzin wcześniej. Już nie była tą samą kobietą. To moja córka. Antoni skinął głową. Zatrzymali się przecznicę dalej, w cieniu starej kamienicy. Budynek klubu u niebie jarzył się czerwonymi światłami, a przed wejściem stało dwóch ochroniarzy w czarnych garniturach. Każdy, kto przechodził przez te drzwi, wchodził do świata, w którym nie obowiązywały zwykłe zasady. Elżbieta nie miała planu. Miała tylko determinację i rozpacz, która pchała ją do przodu. Słuchaj mnie uważnie, Antoni chwycił ją za rękę. Wchodzisz, ale nie możesz pokazać strachu. Oni wyczuwają słabość. Kobieta skinęła głową, choć jej dłonie drżały. Podeszła do wejścia. Ochroniarze zmierzyli ją wzrokiem, ale zanim zdążyli coś powiedzieć, rzuciła nazwisko, które sprawiło, że ich twarze steżały. Przyszłam do Damiana Wrońskiego. Jeden z nich spojrzał na drugiego, jakby oceniając sytuację. W końcu odsunął się i skinął głową. Idź za mną. Weszła do środka. W środku klub był zupełnie innym światem. Czerwone i złote światła migotały na ścianach, ciężki bas dudnił w powietrzu, a zapach alkoholu mieszał się z dymem cygar. Ludzie siedzieli w lożach, szeptali do siebie, śmiali się, ale wszystko miało w sobie coś sztucznego, jakby każdy uśmiech skrywał coś mrocznego. Kelnerki w obcisłych sukniach przechadzały się między stolikami, a na podwyższeniu w centrum sali tańczyły młode dziewczyny. Elżbieta przełknęła ślinę, próbując nie myśleć o tym, że Katarzyna mogła być jedną z nich. Zatrzymaj się! Głos ochroniarza sprawił, że stanęła w miejscu. Przed nią, w najciemniejszym kącie sali, siedział Damian Wroński. Był elegancko ubrany, w nienagannym granatowym garniturze, ale w jego oczach nie było nic eleganckiego. Spojrzał na Elżbietę z zaciekawieniem, jakby zastanawiał się, co kobieta taka jak ona robi w miejscu takim jak to. Pani Kamińska.
Jego głos był spokojny, niemal uprzejmy, ale Elżbieta czuła chłód bijący z jego słów. Jakie to miłe zaskoczenie. Nie odpowiedziała od razu. Musiała panować nad oddechem. Gdzie jest moja córka? Wroński uniósł brwi, jakby naprawdę nie wiedział, o czym mówi. Katarzyna? Nie udawaj. Mężczyzna westchnął i uśmiechnął się lekko. Pani córka przyszła tutaj z własnej woli. Słowa te uderzyły Elżbietę jak cios. Kłamiesz. Wroński sięgnął po szklankę whisky i zakręcił nią lekko w dłoni. Pani myśli, że zna swoją córkę. Ale co jeśli ona nie chciała już być częścią waszego świata? Chcę ją zobaczyć. Przez chwilę panowała cisza. W końcu Wroński spojrzał na ochroniarza i skinął głową. Niech wejdzie. Drzwi na końcu korytarza otworzyły się z cichym skrzypieniem. Katarzyna siedziała na sofie, owinięta w gruby sweter, jej twarz była błędsza niż kiedykolwiek. Kiedy spojrzała na matkę, jej oczy zaszkliły się łzami. Mamo! Elżbieta poczuła, jak serce ściska się jej z bólu. Kasiu! Chciała do niej podbiec, ale dziewczyna cofnęła się lekko. Coś było nie tak. To nie była ta sama Katarzyna. Nie powinnaś była tu przychodzić. Zabieram cię do domu. Katarzyna wstrzymała oddech. Nie mogę wrócić. Elżbieta zmarszczyła brwi. O czym ty mówisz? Dziewczyna spuściła wzrok. Wiem wszystko, mamo. Zapadła długa, ciężka cisza. Wiem, że tata pracował z nimi. Wiem, skąd pochodziły wasze pieniądze. Wiem, dlaczego nie możesz zgłosić tego na policję. Elżbieta poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Co ty? To ojciec mnie tu przysłał. Słowa Katarzyny były jak sztylet wbity prosto w serce. Nie. Dziewczyna spojrzała na nią z bólem. Nie mogę wrócić, mamo. Jeśli wrócę, on mnie znajdzie. Muszę zniknąć. Elżbieta czuła, jak świat wali jej się na głowę. Nie pozwolę ci odejść. Już odeszłam. Kiedy Elżbieta wyszła z klubu, deszcz już nie padał. Stała na chodniku, czując, że wszystko, co znała, rozpadło się na kawałki. Antoni podszedł do niej powoli. Znalazłaś ją? Elżbieta spojrzała na niego pustym wzrokiem. Tak. I co teraz? Przez chwilę milczała. A potem, po raz pierwszy od wielu lat, wiedziała, co musi zrobić. Teraz zniszczę człowieka, który mi ją odebrał. Już nie była tą samą kobietą. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.